Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Cenę pewnego towaru podwyższono z czterystu pięćdziesięciu złotych na pięćset czterdzieści złotych, a po sezonie obniżono o taki sam procent. O ile procent cena tego towaru po sezonie była niższa od ceny początkowej? Mnóstwo roboty tak właściwie tutaj jest, pomimo tak krótkiej treści tego zadania. Jedziemy jeszcze raz. Cenę pewnego towaru podwyższono z czterystu pięćdziesięciu złotych na pięćset czterdzieści złotych, czyli liczymy podwyżkę, o ile ona była procent. Wyliczamy sobie różnicę. Ta różnica ląduje nam w liczniku. To jest podwyżka, czyli bierzemy, mamy tutaj cenę wyższą, to żeby nam to wyszło, żeby jest wyższa, to do mianownika dajemy z tych dwóch wartość niższą. Skracamy sobie zera przez dziewięć, jeden, pięć, sto na pięć to dwadzieścia procent. Czyli w sezonie podniesiono cenę tego towaru o dwadzieścia procent. Po sezonie. Obniżono o taki sam procent. Tylko że my tutaj mamy pięćset czterdzieści złotych, to jest nasza aktualna cena. Obniżamy o dwadzieścia procent, czyli z tej naszej kwoty zostaje osiemdziesiąt procent, bo to samo w sobie teraz ma sto procent. Te sto procent obniżamy o, czyli odejmujemy od tego dwadzieścia procent i zostaje nam osiemdziesiąt procent. I to, a w sumie zrobimy tak. Możemy to zapisać w ten sposób, żeby każdy zrozumiał, że to jest osiemdziesiąt procent z pięciuset czterdziestu złotych. To zamieniamy na ułamek dziesiętny z namnożenie, a tutaj mamy pięćset czterdzieści. Wymnażamy to sobie i otrzymujemy czterysta trzydzieści dwa złote. O ile procent cena tego towaru po sezonie była niższa od ceny początkowej? Cena początkowa to czterysta pięćdziesiąt złotych. Teraz kosztuje to tyle. Potrzebujemy różnicy. Tak jak to było tutaj z tą podwyżką.
Różnica to jest osiemnaście złotych. Ta osiemnastka ląduje nam w liczniku. Ma być niższa, to my kwotę wyższą dajemy do mianownika. Skracamy sobie zero. Tutaj skracamy sobie przez dziewięć, czyli tu jest dwa, tu jest pięć. Teraz to po skosie sobie skracamy, tu jest jeden, dziesięć na pięć to jest dwa, dwa razy dwa to cztery procent. I odpowiedź. Cena towaru po sezonie była o cztery procent niższa od ceny początkowej. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.